Witam was tutaj Cake, a dzisiaj to jest już oko. Dokładnie trzeci odcinek z Let's Play, przepraszam, niezwykłe przygody z Minecraft. Tak, widzicie, że nie jesteśmy w tym samym miejscu, gdzie kiedyś. Ponieważ po pierwsze zgubiłem swój dom, po drugie chciałem już wyruszyć, wyruszyć, szukać... O, ale mnie ścina. Szukać domu w ogóle, żeby szukać dokładnie miejsca na to. Oj, mam takie fajne żółte spodnie na piętnasty level, no bo jak to było? Ostatnio miałem taką walkę z zombiakiem. Zombiak miał... Nie, nie zombiakiem, przepraszam, szkieletem. Szkielet normalnie taki... Yy, taki normalnie warrior. Wszędzie normalnie. Taki, taki całe E Q miał skórzane. Dobra, zniszczyłem go tą oto siekierą, państwo. Nie, zniszczyłem go kilofem. <laughs> Jeszcze tym drewnianym, co ja mam w E Q. No i dostałem te spodnie i potem je przebarwiłem na żółto, ale nie wiem, czy wy... Czy, czy, nie, wy byliście przy tym, no co ja mówię. No, ładna dziura. Wy przy tym byliście, to co ja gadam, ale ładne żółte spodnie. Więc pan, państw, proszę państwa, mam dynię. Da, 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 da. Dubi, dubi, duba, dubi, dubi. Cicho, cicho. Tak. Dobrze, to koniec wygłupiania, jedziemy. Idziemy z tym koksem. Mnie, mnie normalnie rozwala, jak patrzę na mordę mojego skina. Nie no, mam dużo węgla. I niedługo chyba zacznę nakręcać let's playa z, mojej, z mojego serwera, no nie mojego, tylko dokładnie serwer się nazywa Owencraft. Jestem nawet tam wykokszony, mam ponad półtora staka złotych jabłek. Mam chyba tylko dwa koksy jabłka. Normalnie takie, takie miałem, nie no, taki byłem normalnie ocalały na P V P, że ciągle itemy grałem ocalały. Nie wiem, czy w ogóle to coś znaczy, ale dobra. Chyba nic. O, nareszcie jakiś porządny biom. I pożegnał wszystkich. Dobra, ej, przepraszam. Okej. <laughs> Przypomniała mi się piosenka. Chyba wiecie, co to za piosenka. Nie no, ale <laughs> powiedziałem tylko parę słów z tej piosenki. No akurat jej powiedziałem wtedy, ale już tam, dobra, pewnie nie znacie. To, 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 to nie. Dobra. Y, to ruszamy. Dalej, o, owce.
Szczerze powiem, tylko w domku chyba tylko zostawiłem... Nie, tylko crafting table? I ten piecyk, no i te kokobinsy. Te ziarna kakaowca tylko zostawiłem. No za dużo rzeczy nie zostawiłem tam. Dobra, widać, że albo musi, będziemy musieli zrobić postój, albo musi się osiedlić. Szczerze, osied... mógłbym się tutaj osiedlić, bo bardzo ładna okolica, wam powiem. A, no możemy się tu osiedlić. Dobra, może na razie będzie taki mały szałas. To, to na razie będzie taki malutki szałas, ponieważ zbliża się pierwszy, pierwszy. Naprawdę jeszcze przeżyłem pierwszy odcinek. Będzie niedługo noc, więc trzeba by zrobić sobie jakiś domek. Tak, wejście nie jest na, na środku, bo, mi, bo nie chciałem. No i resztę oblepimy dirtem. Nie, nie, <laughs> nie, bo to będzie jakiś tam... No przecież będziemy musieli dużo materiałów pozbierać na duży dom. Więc jak pod, mamy jakiś mieć dom początkowy, to zróbmy jakiś trochę porządny może. Tu możemy takie okno walnąć. Takie obszerne. Moglibym tak zrobić. Tak. No i domek jak... No i domek. Nic dodać, nic ująć. Normalnie piękne. A dach będzie z bruku. Ale nie mam na... Nie no, normal. Dziwne, zero mobków. To mnie dziwi. Jest normal. Nic nie grzebałem w ustawieniach. Powinny być mobki, a ich nie ma, proszę państwa. Proszę państwa, proszę państwa. Czas by sobie zrobić może jakąś skrzyneczkę. Dobra. Skrzyneczka i drzwi najlepiej. Bo drzwi nie mam.
I dzisiaj, nie dzisiaj, ja, co ja gadam. Od niedawna zaczęły się wakacje, dokładnie piątego lipca dzisiaj. Więc filmiki będą się pojawiać bardzo często, ponieważ ja mam wenę do nagrywania na razie. Na razie mam wenę, więc mogę sobie nagrywać dla moich widzów. I bardzo będę miał z tego wielką motywację. Jeśli wy będziecie też oglądać mnie. Będę bardzo, ale to bardzo, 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 bardzo szczęśliwy. Chyba nie, możemy przecież iść spać. Sporo dużo drewna do skrzynki. Pójdziemy. Teraz sobie pójdziemy. Ciekawe, czy da się kula szlam. Nie da się. To slime ball. No, możemy iść spać. Chrap, chrap, chrap. Z. Odcinek będzie szczerze kr... LOL. Ja pierniczę. Ale odleciał koleś, nawet nie zdążyłem z niego... Nawet... Uja! Proszę, nie, nie, nie. Proszę. Mam jedno serduszko. Szesnaste... Ała.
Na dwór miałeś iść.
Przepraszam. Nie. Zaraz umrę, nie. Nie, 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 nie. Nie. Chowam się. Muruję, muruję, muruję okno. Muruję okno. Teraz nic tutaj nie wejdzie. Wszystko sobie schowamy. Mam plan. Żeby mnie nie gnębił. Nie mam pomysłu, co powiedzieć. Nie mam w ogóle tematu, żeby zaprosić jakiś, więc nawet nie wiem, o czym mamy pogadać sobie. Ja już tyle zrobiłem patyków. Hmm, wystarczy. No i teraz... Teraz na pewno nie przyjdą tutaj. Ha, nie, tego się tak nie da zrobić. No, teraz mi tu żadne mordy nie przyjdą. Nie, zabrakło jeden patyk.
Caps locka włączy, włączyłem i wyłączyłem sobie. No i teraz, no. Mam takie śmieci. Nie wiem, po co to dałem, ale domeczek cake. A, nie, a, nie. O. Recz gimbus. Recz gimbus, no. Zamurowane okna, bardzo, bardzo przytulnie. Zamurowane, mam normalnie super wykładzinę, zielona. Wykładzina normalnie pierwsza klasa, wam powiem. Nie ma lepszej. E, bardzo polecam wykładzinę. Dobra, skrzyneczkę sobie drugą zrobimy najlepiej. Żeby tam się wszystko w jednej nie cisnęło. Super, chyba nie mam nawet materiałów, żeby zrobić sobie zbrojkę. Nie, mam tylko to żelazo. Nie chcę go tak szybko już tracić. Super, zero skóry. Są krówki i są, ale nie chcę mi się ich teraz bić. Ale ci naprawdę trochę creeper wysadził. Nie, ja tu odbuduję coś tam, żeby jakoś tak nie wyglądało głupio, bo mi się tak nie podoba bardzo. Nie lubię, jak creepery wysadzają takie ładne miejsca. Potem ja je najlepiej zawsze odbudowuję, żeby jakoś to... Żeby jakoś to kurczę wyglądało, bo tak to moim zdaniem bardzo brzydko wtedy wygląda tak po wybuchu creepera. No, jeszcze troszkę tego dirta mi brakuje. No mam szesnasty level i niedługo będziemy się szykować do wyjścia do kopalni, ponieważ chciałbym sobie znaleźć trochę żela-, żeliwa. Nie, przepraszam, żelaza. Żelaza chcę sobie trochę znaleźć. Wtedy będzie mi bardzo łatwo już w życiu. Będę miał jakieś dobre już powoli już dobre E Q. Będę koksił w ogóle. Wszyscy się nie będą bać. Co tu? Aha, Rotten. Rotten Flesh. Ale wyglądam przymiło w tej spodnie. To już będzie trzeci odcinek szczerze i nie, chc-, nie, wstaw, nie chcę się go wstawić, ale chyba wstawię go w sobotę. Czyli jutro, bo dzisiaj jest piątek, piątego. Serio? Czekajcie. Nie, dzisiaj nie jest piąty. A nie, dzisiaj jest piąty, piątek piątego. No. Nie chce mi się, nie chce mi się wstawić go dzisiaj, więc wstawię go w sobotę, szóstego.
No więc. Na tym chyba zakończymy nasz odcinek. To taki krótki odcinek, przeprowadziliśmy się. Żegnamy się z nim. O, czekajcie. Tak, obok niego się pożegnamy. A nie, chwilkę. Nie, kurczę. Na, pod, na F pięć, czekajcie. O, tak. A więc. Chwilkę. O. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie i pamiętajcie, bądźcie zawsze na bieżąco ze mną i z moimi filmikami. Cześć! Tak.